Wschodami gwiazd i zachodami odmierzam czas, liści kolorami odmierzam czas, nie używając dat.
Dzisiaj w przedszkolu numer dwa imienia Czerwonego Kapturka w Radzyminie olbrzymia uroczystość, bardzo dla nas ważna, dlatego że obchodzimy jubileusz czterdziestolecia istnienia naszej placówki, a także uroczyste nadanie imienia oraz przekazanie sztandaru ufundowanego przez gminę Radzymin, a dokładnie przez jej burmistrza Krzysztofa Chacińskiego. Z, w związku z jubileuszem zorganizowaliśmy ten ko- też konkurs plastyczny Jan Paweł drugi Honorowy Obywatel Radzymina, dlatego że równo dwadzieścia lat temu odwiedził nasze miasto. W dniu dzisiejszym przygotowaliśmy wiele atrakcji dla zaproszonych gości. Najpierw zaczęło się od uroczystej mszy świętej w Radzyminie, gdzie został poświęcony nasz sztandar. Odsłoniliśmy nasz nowy znak, nasze nowe logo, zyskaliśmy nowe imię, a także sztandar został przekazany dzieciom pod ich opiekę. Przygotowaliśmy przedstawienie w wykonaniu naszych sześciolatków pod tytułem Czerwony Kapturek. Tutaj był, przygotowana, był przygotowany też rys historyczny naszego przedszkola w formie prezentacji multimedialnej dla zebranych gości. Zaśpiewały też nasze panie z przedszkola. Wspierali nas również panowie, którzy tutaj pracują jako dozorcy w przedszkolu. I myślę, że to ta, dużo, dużo przygotowań, dużo stresu, ale było warto, bo naprawdę uroczystość bardzo się udała, o czym świadczyły gromkie brawa, a także obecność tak wielu znamienitych gości z naszego środowiska lokalnego.
Chwil, tych, na które czekamy.